Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Four Wheels Factory. Słuchajcie, kolejny weekend mam przed sobą, no i kolejny etap prac do wykonania przy Polonezie przejściówce. Składam ją dalej. No i dzisiaj mam gościa do pomocy. Przyjechał do mnie Sebastian, były właściciel szarego Poloneza. On go wyremontował, tego Poloneza, i później ja go odkupiłem. Film o całym procesie odbudowy Poloneza przez Sebastiana możecie sobie znaleźć u mnie na kanale. Ale nie o tym dzisiaj. Najważniejsze jest to, że mam pomocnika, który również jest zwariowany na punkcie F S O i będzie mi dzisiaj pomagał przy dalszym montażu elementów do auta. Zaplanowaliśmy sobie na dzisiaj, że zrobimy taką cięższą pracę, ponieważ środek już jest prawie skończony, zmontowany, tam zostały tylko do założenia siedzenia. Więc dzisiaj sobie może uzbroimy wszystkie drzwi i klapy, także tak będzie już auto praktycznie zamknięte. Włożymy przednią szybę, spróbujemy go zamknąć, zobaczymy, czy nam się uda to przez weekend ogarnąć. Także bierzemy się do pracy z Sebastianem i działamy przy Polonezie. Zapraszam na film. No i dobra, jesteśmy już na hali, jest ze mną Sebastian. Siema Sebastian.
Witam, cześć wam.
Seba, no i powiedz mi, co sądzisz o dzisiejszym dniu? Uda nam się pomontować panele wszystkie dookoła i zamknąć ten samochód?
E, <laughs> powiem tak, no zobaczymy, no, na razie jeszcze kupa roboty przed nami, uzbrajanie drzwi i tak dalej, no, no zobaczymy jak to idzie, bo zawsze są jakieś, e, jak to się mówi, pod górkę. No ale myślę, że myślę, że myślę, że, że będzie ok.
Tak, ja coś wiem o tym pod górkę, szczególnie z deską rozdzielczą. Dobra, szkoda gadać, bierzemy się do roboty. Naszykujemy sobie najpierw może stare drzwi, zaczniemy je rozkręcać i przekładać już na gotowo do polakierowanych nowych paneli. Dobra, bierzemy się do roboty, zaraz zobaczycie, jakie są efekty. No i dobra, drodzy widzowie, kilka minut minęło. No i tak się przedstawiają nasze prace. Mamy już na miejscu klapkę wlewu paliwa. No i tylna klapa też wylądowała. Także właśnie z Sebastianem skończyliśmy montować, przykręcać tylną klapę. Także teraz bierzemy starą klapę i przezbrajamy szybę. Te zaślepki tutaj po wycieraczce i po spryskiwaczu, bo tego nie będzie.
No i tak to się prezentuje. Tutaj założymy tą, ten boczek, tą osłonę, cover i założymy, przykręcimy już amortyzatory, które tutaj już sobie czekają. Wkładamy szybę, kończymy klapę i jeden element gotowy. Działamy dalej. No i dobra, kolejne minuty za nami. Szyba już na miejscu, także klapa jest kompletna i gotowa. Otwiera się ładnie, zamyka. Charakterystyczny dźwięk. Pyk, mamy klapę otwartą. Pyk, klapa zamknięta. No i tak to się prezentuje. A Sebastian już bierze pierwsze drzwi. Rozpakowuje po lakierowaniu. A tutaj mamy naszykowane drzwi do przekładki. Także przekładamy wszystkie elementy z tych drzwi do nowych i montujemy na auto. Działamy dalej. Jak tam, Seba? O, ogarniemy to?
Może być. Nie wiem, zobaczymy.
Na razie idzie. Jakoś idzie. <laughs> Na wesoło. No dobra, działamy dalej. No i dobra, kolejne chwile mijają. Mamy pierwsze drzwi założone w końcu. Było trochę zabawy, nie powiem. Oczywiście ramki trzeba było malować, eee, więc to też troszkę się nam zeszło. Malowane zostały y, tą gumą w sprayu. Także no, nie, nie wygląda to najgorzej. Nie chcę ostrości złapać. O. Oczywiście to wszystko jest brudne, tłuste, no bo było przed chwilą zakładane, montowane, ale mamy już drzwi. Brakuje rączki, ale nigdy jej nie było w tym Polonezie. To trzeba dokupić. Pierwsze drzwi za nami. Wcześniej już widzieliście klapę. No i bawimy się dalej. Sebastian właśnie walczy teraz yy, z przednimi prawymi drzwiami. Czy jesteś już mocno zmęczony i na tą robotę przy tym gracie?
Nie, na razie jeszcze nie. Zaczęliśmy dopiero dzisiaj, więc, więc na razie jeszcze jest ok.
<laughs> Walczymy dalej, no tak. Dzisiaj mamy drugi dzień weekendu walki z gratem. No i plan jest taki, żeby ogarnąć drzwi, zamknąć samochód. No, a na koniec jeszcze wrzucić przednią szybę. Masakra, ile jeszcze pracy przed nami. Ale to już takie przyjemne i miłe, jak się zamyka auto, że ha! Naprawdę git. Zaraz wpadną przednie drzwi i prawa strona będzie zamknięta. Dobra. Rozbieramy, przekładamy na drugie drzwi i na auto. No i dobra, minęło znowuż parę chwil. Mamy kolejne drzwi na aucie. Co prawda nie mają jeszcze ramek, są w malowaniu i sobie jeszcze schną. Rameczki będą założone chwilę później. Nie ma też lusterka. Też będzie montowane chwilę później. No ale drzwi są założone. Zamykają się tak jak w rasowym Polonezie. Także yy, prawa strona już wygląda naprawdę całkiem fajnie. Kurczę, już widać fajne efekty. Sebastian już kręci kolejne drzwi. Lewy tył. Będą przezbrajane. Najpierw stare trzeba rozebrać na części pierwsze, pozyskać wszystkie tutaj podnośniki, śrubki i zamki i przekładamy do świeżo polakierowanych drzwi. Jak, Sebuś? Ogarniemy?
No, mogłoby być lepiej, no ale damy radę.
Damy radę. No to najważniejsze. Nie poddajemy się, działamy, walczymy dalej z gratem. No i zobaczymy za chwilę kolejne drzwi na aucie. No dobra, mamy trzecie drzwi, lewy tył. Są już na miejscu. Ramki oczywiście w malowaniu będą założone chwilę później. Coraz mniej mamy czasu, więc na razie nie zakładamy ramek, lecimy z kolejnymi drzwiami. Seba już tutaj obdziera nowe drzwi z papieru po lakierni. Seba, masz jeszcze siłę?
Mam.
No to najważniejsze. Humory dopisują.
Tak, graty dają radę.
Graty dają radę, tak jest.
<laughs>
Dobra, lecę po drzwi stare i rozbieram je do przekładki. Działamy dalej.
No i dobra, kolejna godzinka minęła albo dwie, już tego nie liczymy. Siedzimy już drugi dzień w garażu. Mamy już wszystkiego dość, ale zobaczcie, właśnie wjechała przednia szyba. Kurde, ale się cieszę. Seba, cieszysz się, że już szyba jest? Że to koniec?
Tak, po, po trzech dniach walki z szybą to jak najbardziej.
<laughs> Oj tam, nawet dwa miesiące byłoby fajnie. Najważniejsze, że teraz weszło. No dobra. Oczywiście z drugiej strony przednie lewe drzwi też tam wylądowały na miejsce bez ramek standardowo. No i brakuje mi listwy, ponieważ ta, co była oryginalnie, nie nadaje się, przerdzewiała i chyba trzeba zakupić nową.
Będzie się nadawał.
Ale dobra. Ale jestem szczęśliwy. Tak naprawdę samochód jest zamknięty, bo tak, zamykamy tylną klapę. Pyk. Klapa zamknięta, drzwi pozamykane z dwóch stron, no i przednia szyba. Jejciuś, ale fajnie. Jak ja się cieszę. Seba, czy ty też się cieszysz, czy jeszcze pracujemy dzisiaj?
Bardzo się cieszę. Ja jeszcze mam przed sobą półtorej godziny jazdy, więc kończymy.
Jeszcze raz, co masz?
Mówię, jeszcze mam półtorej godziny jazdy do domu, więc kończymy.
<laughs> Kończymy na dziś pewnie. Seba, strasznie ci mocno dziękuję, że przyjechałeś, poświęciłeś swój czas, no i pomogłeś mi przy tym gracie.
Nie ma za co.
Bo po prostu zamiast iść na spacer z rodziną do lasu, to wolałeś przyjechać i kręcić grata, tak? Bo jesteś...
Wiem, jak to wygląda, jak szaraka składałem sam.
<laughs> Ja cię kręcę, ale się cieszę. Dobra, mamy to. Super, że Sebastian mnie odwiedził, pomógł mi zamknąć przynajmniej dookoła ten samochód. Także ja się naprawdę bardzo, bardzo cieszę. Kurczę, no mega to wszystko wygląda już. Kurczę, jeszcze takie szybkie podsumowanie, co udało nam się y, zrobić w ten weekend. No to tak, y, cały środek, mm, no cały środek, bez foteli oczywiście, no to mamy już zmontowany. Y, to było widać zresztą na poprzednim filmie. Nie decydowaliśmy się na montaż foteli, no ponieważ y, chcieliśmy całe auto zamknąć panelami i zainstalować wszystkie szyby. No ale tak, yy, tylne prawe drzwi, naprawdę fajnie to już wygląda. Yy, tutaj poszła tak, oryginalna listwa, ta, która była na drzwiach. Natomiast ta kropka, przecinek, zwał jak zwał, no to jakiś jest tam plastikowy zamiennik, który trzeba będzie yy, po prostu z czasem zamówić taki jak trzeba, bo no to jest jakiś śmieć po prostu. Ale póki nie mam nowego, yy, to jest taki zamiennik.
Co do tych drzwi, nie mam tej rączki, tak jak już wcześniej wspominałem, więc tak, do zakupienia została mi tutaj ta rączka. Reszta boczku, tutaj wszystko działa, tak. Szyba się normalnie opuszcza, podnosi, z tym nie ma y, żadnego problemu. Y, przechodząc teraz do przednich prawych drzwi od strony kierowcy. Y, były to nowe drzwi, no i y, nie założyliśmy tapicerki, ponieważ nie mam tych y, zapinek tutaj, co trzymają rączkę. Tak samo tutaj na dole powinny być raz, dwa, trzy i cztery, żeby przykręcić sobie później głośnik w tej plastikowej obudowie, więc te zapinki muszę zdobyć, te kołeczki takie specjalne i dopiero zainstaluję boczek. No przy okazji to yy, jeszcze będą tutaj te nowe drzwi w środku wszędzie konserwowane, zalewane konserwacją, także z tym na razie mogę sobie poczekać, ale yy, szyba działa, nie ma yy, zainstalowanego lusterka jeszcze. Yy, I tak, oryginalnie było lusterko yy, z pierwszej serii yy, Poloneza Trucka przykręcane tutaj, ale wydaje mi się, że szkoda mi wiercić otwory w drzwi i zainstaluję tradycyjne lusterko, takie jak było w akwarium czy w Karo, po prostu zwykłe polonezowe lusterko. No i tak, tak to się wygląda, prezentuje na stronie prawej. Z tyłu, no to już widzieliście, tak? Jest tylna klapa zainstalowana, szyba yy, wciśnięta, także tutaj też mamy temat zamknięty. Oczywiście przyjdą to jeszcze naklejki na tylną klapę yy, w to miejsce yy, i tak samo tutaj, tak jak było to na oryginale, te naklejki już mam, ale emblematy będę wyklejał na sam koniec. No i lewa strona, tak samo yy, ramki malowane muszą wyschnąć, dopiero będę je nabijał, nakładał, ale drzwi jak najbardziej już są funkcjonalne, już z tapicerką, ze wszystkim. Także tutaj mamy tą sprawę załatwioną. No i przednie lewe drzwi też brakuje mi tej listwy oryginalnej. Tak na, na sztukę teraz założyłem plastikowy zamiennik, no ale on jest naprawdę tandetny. Brakuje tutaj ze trzy cztery milimetry, jest ta listwa krótsza, no i słabo wygląda, tak samo jak właśnie ten przecinek z lewej strony, jak i z prawej do wymiany.
Drzwi od środka już y, mają tapicerkę. Otwiera się szyba, wszystko się zamyka. Y, brakuje zaślepki. Też jej nie było, więc dlatego jej w tym momencie nie ma. To jest do dołożenia. No i tak samo y, z tej strony y, jest to wersja C, więc lusterka nigdy nie było. No i teraz albo ze względów bezpieczeństwa zainstaluję takie samo lusterko z lewej, jak i z prawej, albo zostawię ten trójkącik, tak jak jest teraz. Zobaczę jeszcze, jak to, jak to wyjdzie. Mam też tak naszykowane już błotniki na lewą oraz na, na prawą stronę. No i tak samo z błotnikami. To nie są oryginalne listwy, ponieważ te oryginalne się rozpadły, demontując ze starych błotników, więc to też jest tandetny plastik, który trzeba będzie wymienić. Natomiast na tym błotniku z lewej strony tutaj mam oryginalną listwę, bo się uchowała, natomiast ta przednia siekierka tak samo się rozpadła i nawet nie mam nigdzie w swoich zbiorach takiej po prostu plastikowej, tandetnej listwy. Także na razie jest bez listewki, ale moje pytanie jest może do Was takie, jaką tutaj się kładzie pastę, masę, bo te błotniki tutaj w tym miejscu były zawsze na takiej paście i tak samo tutaj po całej tej długości. Podpowiedzcie mi, co tutaj za preparat położyć, żeby te błotniki już mógł przykręcić na stałe do, do Poloneza. No i dobra, weekend się kończy, jesteśmy padnięci, naprawdę. Yy, niby może to się wydaje, że mało pracy, bo tylko yy, przezbroiliśmy drzwi i zamontowaliśmy drzwi z klapą i przednią szybę, ale no zeszło się trochę czasu, także jesteśmy padnięci, mamy dość. Także na dzisiaj yy, kończę yy, filmik. Zapraszam na kolejne odcinki z serii odbudowy Poloneza przejściówki. A na dziś to koniec. Dzięki bardzo, do usłyszenia. Cześć!